W tej pięknej zimowej atmosferze pozostajemy w temacie gotowania. Może nie do końca kuchenek jak ostatnio, bo bohaterem dzisiejszego odcinka będzie garnek PowerPot 5. W ogóle to fajnie, że jest zima, że pada śnieg, bo ten śnieg troszkę tłumi wszystkie dźwięki dookoła i mniej będzie słychać samochody. PowerPot 5 to jest garnek, który podczas gotowania wytwarza prąd. Mianowicie ma taki fajny element w środku, o którym za chwilę opowiem, i ten element jest źródłem prądu o napięciu 5 V i maksymalnym natężeniu 1 A, czyli wytwarza 5 W energii elektrycznej i stąd jego nazwa PowerPot 5. Jest też PowerPot 10, który wytwarza 10 W prądu. W zestawie dostajemy takie gustowne etui, taką oto michę, jakieś tutaj gadżety, za których za chwilę dojdziemy i najważniejszy właśnie sam garnek. O co tu chodzi? W dnie tego garnka ukryty jest specjalny, magiczny element, parę półprzewodników, tak zwane ogniwo Peltiera, którego zadaniem jest zamiana różnicy temperatur między dnem garnka a jego wnętrzem na prąd. Ogniwa Peltiera wykorzystywane są w wielu miejscach w elektronice, na przykład przy chłodzeniu procesorów, w małych takich lodóweczkach turystycznych, ale i wtedy one, kiedy się do nich podłoży prąd, gdzieś z jednego miejsca wyciągają ciepło i oddają w drugim. Natomiast kiedy to ogniwo Peltiera jest poddane właśnie takiej różnicy temperatur, że tu jest ciepło, a tu po tej stronie jest zimno, chłodniej, to wtedy to ogniwo wytwarza napięcie. I tak to dokładnie działa. Tutaj, o ile dobrze rozumiem schemat, który znalazłem na stronie producenta, są ukryte dwa takie ogniwa gdzieś na środku. I jak to działa? No, stawiamy to na kuchence, do środka wsadzamy wodę, gotujemy i ładujemy. Ten garnek wytwarza do 5 W energii elektrycznej. Im mocniej ten garnek grzejemy, im chłodniejszy w środku jest płyn, tym lepiej. Producent zaleca, żeby do środka wlewać wyłącznie wodę. To jest oczywiście zalecenie. Ja bym się tutaj na przykład nie bał gotować, nie wiem, kawy zbożowej czy herbaty. Pewnie nie bałbym się tutaj też zagotować większej ilości wody ryżu. Natomiast jest szczególnie istotne, żeby dbać o to, żeby ten garnek się nie przypalał, bo to ogniwo Peltiera, które znajduje się w dnie garnka, może ulec uszkodzeniu w momencie, w którym będzie przegrzane. I producent o tym wspomina między innymi przy okazji tego, żeby garnka nigdy na sucho, pustego nie ustawiać na płomieniu, na kuchence, a jednocześnie, kiedy ten garnek pracuje, kiedy wytwarza prąd, to nie opróżniać go w 100%, czyli nie wylewać z niego całej wody, do momentu, kiedy się nie skończy tego ładowania. Podobna sytuacja może wystąpić, czy to przegrzanie tego ogniwa może wystąpić w momencie, w którym coś nam się tutaj przypali i ciepło nie będzie dobrze odbierane przez wodę od dna tego garnka. I dlatego producent pewnie nie zaleca gotowania w nim kartofli czy ryżu w małej ilości wody. Natomiast myślę, że nie bałbym się tego zrobić, tylko trzeba to robić ostrożnie. Co jeszcze? Producent zaleca, żeby woda, która znajdzie się w tym garnku, która jest podgrzewana w tym garnku, była możliwie zimna. No to się trochę wydaje bez sensu, przecież grzejemy tę wodę po to, żeby była ciepła. No tak, ale jeśli ten garnek ma służyć do produkcji prądu, to im większa różnica temperatur między dnem a zawartością, tym lepiej, czyli mając do wyboru zimną lub ciepłą wodę, lepiej jest mieć w garnku wodę zimną. Oczywiście w momencie, w którym garnek wykorzystujemy sobie na biwaku do tego, żeby zagotować wodę na herbatę, przy okazji ładując sobie telefon komórkowy, to nikt na to nie będzie zwracał uwagi. Ale w takich warunkach, jakie mam w tej chwili dookoła, korzystne jest dla lepszego wytwarzania prądu, żeby do tej wody, która się w garnku znajdzie, dosypać śniegu, czy w ogóle, żeby tam wsadzić lód do tego garnka, czy właśnie dużą ilość śniegu, dlatego, że wtedy ten garnek pracuje i wytwarza prąd lepiej. Kolejna rzecz, o której wspomina producent, to jest to, żeby tego garnka, jak to jest ładnie napisane, nie otaczać płomieniami. Dlaczego? No bo tutaj to takie pomarańczowe, co wy tutaj widzicie, to jest jakiś taki silikon, coś, co pewnie nie wytrzyma działania płomieni. Poza tym trochę bałbym się o ten kabel, który tutaj wprawdzie jest na pewnym odcinku osłonięty taką stalową rurką, to jednak on potem sobie z tego dalej wychodzi i trochę bym się bał, że ten kabel ulegnie uszkodzeniu od właśnie płomieni. Kiedy to jest istotne? No jeśli wykorzystujemy garnek na przykład na biwaku i postawimy go na dużym ognisku, na dużym płomieniu, to wtedy może ten garnek ulec uszkodzeniu. Co więcej, producent zaleca, żeby ciepło było skoncentrowane na środku dna garnka, bo tutaj właśnie znajduje się ten element. To oczywiście to jest taki dosyć, to dno jest dosyć grube i to nie wiem, jaki to jest metal, pewnie aluminium. I z tego względu to ciepło będzie dosyć dobrze przekazywane do tego elementu, to jednak najlepiej oczywiście jest, żeby to ciepło skoncentrować na środku garnka. No to łatwiej jest zrobić, mając mały płomień z jakiejś małej kucheneczki, który sobie skierujemy prosto tutaj na środek dna garnka. Po co komu taki garnek? Po co prepersowi taki garnek? Zapytacie. To jest dobre pytanie, bo ze wszystkich urządzeń służących do produkcji energii elektrycznej, jakie można znaleźć na rynku, to to jest chyba jednym z najmniej wydajnych i najmniej efektywnych, to znaczy wymaga największego wkładu energii, żeby ten prąd w sumie w niewielkiej ilości wytworzyć. No to po co to komu? Wiecie, amerykańscy prepersi mają takie fajne powiedzenie. Two is one, one is none, three is for me, four is even more, five keeps me alive. I to powiedzenie odnosi się do tego, żeby każdą z potrzeb zaspokajać kilkoma urządzeniami na kilka sposobów.
I dlatego właśnie gdzieś tą jedną z ostatnich warstw przygotowań do ładowania prądu, do ładowania telefonu prądem w sytuacji kryzysowej może być taki garnek. Jeśli na przykład często jeździcie na spływy kajakowe albo chodzicie z namiotem i nie chcecie dodatkowo nosić ze sobą na przykład ładowarki na korbkę, a i tak jakiś garnek ze sobą przecież zawsze do gotowania macie, to ten garnek jest całkiem niezłym rozwiązaniem. Oczywiście potem może się okazać, że do ładowania tego telefonu komórkowego musimy zużyć odpowiednio więcej gazu do kuchenki czy drewna do kuchenki turystycznej. To jest prawda. No ale z drugiej strony coś za coś, tak? W domu jest masa innych rozwiązań niż postawienie takiego garnka na kuchence gazowej i przy okazji wytwarzanie prądu. Przecież jeśli mielibyśmy ładować telefon komórkowy, to trwałoby to z godzinę, tak? Czyli godziny musimy podtrzymać ten płomień, czy to ognisko, czy to ogień w kuchence turystycznej i to powoduje większe zużycie paliwa, też wymaga większego zużycia wody. Jak wspomniałem, tutaj nie można, ten garnek nie może pracować na sucho, czyli kiedy my ten prąd wytwarzamy, kiedy ładujemy telefon, to musimy oczywiście dolewać odpowiednią ilość wody. Znów, lepiej, żeby to była woda zimna, czyli jeśli mamy dużo wody, to tej wody należy po prostu często dolewać. Ze względu na to, że ten garnek nie może pracować bez wody, jest to troszkę bardziej kłopotliwe w momencie, w którym coś gotujemy i potem tę wodę gdzieś przelewamy. Bo trzeba odczekać chwilę, aż garnek przestanie wytwarzać prąd, czyli zdjąć go z kuchenki, być może ochłodzić troszkę dno tego garnka, czy to na śniegu, czy na ziemi, czy w wodzie. Ten garnek, o ile dobrze patrzyłem, na popularnym serwisie aukcyjnym na literkę A, kosztuje około 350 zł i jest to, bądźmy szczerzy, no kupa pieniędzy. Za 350 zł to już można sobie złożyć jakiś mały zestaw fotowoltaiczny z akumulatorem, sterownikiem i jakąś baterią słoneczną, który takiego prądu wytworzy oczywiście znacznie więcej niż ten garnek. No ale ten garnek nie został stworzony dla prepersów. On został stworzony raczej dla ludzi, którzy dużo czasu spędzają na świeżym powietrzu, z plecakiem gdzieś łażąc, którzy mają dużo czasu na to, żeby sobie to ognisko godzinkę dłużej podtrzymać, którzy mają czas, a nie mają prądu, bo jeśli miałbym do wyboru nosić taki garnek, albo właśnie tę wspomnianą ładowarkę na korbkę, albo na przykład jakiś panel fotowoltaiczny zwijany, który gdzieś tam bym sobie przytroczył do plecaka, pewnie wolałbym ten garnek i może w najbliższym sezonie będę miał okazję go lepiej przetestować. Natomiast nie mam za bardzo jak zmierzyć wydajności tego garnka, czyli nie jestem w stanie zweryfikować, na ile ta wydajność garnka prądowa i napięciowa podawana przez producenta jest zgodna z prawdą, ani też nie jestem w stanie sprawdzić, jak długo trzeba byłoby na tym garnku ładować, żeby naładować telefon komórkowy, bo do tego potrzebny jest mi jakiś układ pomiarowy. Może kiedyś sobie takie coś zrobię.
Jak widać, garnka do pracy nam się zmusić nie udało, mimo że kuchenka już przestała działać, bo skończyło się w niej paliwo. Z czego to wynika? W mojej ocenie to wynika z tego, że po prostu ta kuchenka nie jest w stanie dać nam skoncentrowanego płomienia, który moglibyśmy skierować na środek dna garnka, tak jak zaleca to producent. Pomimo faktu, że ja ten garnek podniosłem, najpierw podnosząc, ustawiając inaczej cegły, potem kładąc tę podkładkę pod Kelly Kettle, w dalszym ciągu nie udało nam się osiągnąć tego, żeby ten garnek nie był omywany przez płomienie, a tego właśnie producent nie zaleca. Jak było jednak widać na tym nagraniu, które zrobiliśmy u Artura w kuchni, garnek z kuchenką gazową działa doskonale i spodziewałem się, że tak samo dobrze będzie działać z kuchenką turystyczną. Natomiast z taką, być może gdybyśmy lepiej ją obudowali jakąś osłoną przeciwwietrzną, gdybyśmy ją częściowo zasłonili, żeby dawała mniejszy płomień, to może wtedy dałoby się to osiągnąć. Ale jestem głęboko przekonany, że z tym prymusem, który testowaliśmy w poprzednim filmie, zadziałałaby bez żadnego problemu.